Siemano.
Dzisiaj jesteśmy na kanale, tym wąskim u nas w Bisoj i będziemy łowili na spławiki, tylko i wyłącznie po dwie wędki spławikowe. Mateusz pierwszy raz łowi na kanale takim, łowiliśmy w misku na kanale, ale to takim ściekowym, <laughs> można by to tak nazwać.
To bez porównania w ogóle. No i dzisiaj mam szansę się odkuć za wczorajsze.
O browara znowu leci. Upije się, bo wczoraj nie postawił.
No,
Nie wywiązał się z tego, z przegranego zakładu.
Ale postawię, postawię.
Zanęty dzisiaj mieszamy tak samo, jedną i tą samą, wyrabiamy to, co mamy, bez gliny, bez niczego. Oczywiście za to, że nie ma gliny, no to będziemy mniej nęcili, no bo wiadomo, mamy kwiecień, aczkolwiek ryba już jak widać żeruje po ostatnim tym było widać, że żerowała ładnie. No tutaj jest trochę inaczej, tam jest dużo szerszy ten kanał, tutaj to jest tak wąsko, no ta ryba, łowiłem tu już wiele razy i wiem, że jest dzień, że tu można się obłowić, ale jest dzień, że schodziliśmy z jednym leszczykiem stąd, z tych właśnie odcinków kanału.
Ale posiedzimy, zobaczymy.
Ma przyjść buła, więc ma przyjść, chyba że zdycha jeszcze znowu. <laughs> I zobaczymy, co to będzie. Umieszamy już to, co mamy, resztki. Tu jest około 2 kilo, nawet chyba nie ma 2 kilo tej zanęty. Ale mieszamy wszystko, bo tak jak mówiłem, ma przyjść buła, więc
Więc zabraknąć na pewno. Wystarczy.
Więc za dużo na pewno nie będzie.
O tak, właśnie.
O, więc tak naprawdę to będzie na 6 wędek, o, bo po dwie spławikówki my mamy. Jeszcze buła przyjdzie z Patrycją. No, o, więc wcale nie ma dużo tej zanęty. Nawet bym powiedział, że jest jej bardzo niewiele.
Mało.
Bo tutaj jako suche jest, o, skala bez tych podziałków. Więc mączka kukurydziana. Nic więcej z takich dodatków nie mamy. Więc chociaż mączki trochę, o, nie za dużo, bo nie będzie się wtedy kleiła ta zanęta. Wstępnie dowilżę więcej, no to jak zwykle też nie mogę przesadzić, bo nawet nie mamy co dosypać w razie jak się przesadzi. O.
No i dobra, niech to sobie już tam wypija, a my rozwijamy sprzęciory, montujemy spławiki. No mówię, że wcale nie będzie za dużo tej zanęty.
Wczoraj to więcej nawet poszło.
Wczoraj gdzieś tyle nam poszło do federów, no nie?
No, albo i więcej nawet.
Zanęta już 4 razy dowilżana. Już się biorę za łowienie. Robię teraz kulę. I tak sobie pomyślałem, że rzucę tylko i wyłącznie po 3 kulki na spławik, na wędkę, bo boję się, że jednak nawet jak przyjdą te ryby, no to że szybko się najedzą tą zanętą, bo to jest sama goła zanęta, więc bez gliny. Boję się, że się najedzą. No jest kwiecień i że sobie pójdą, a jednak nie chcę sprać mu dupę, więc ja chcę, żeby one przyszły i żeby sobie posiedziały.
O, dzięki, że powiedziałeś, to ja już będę wiedział.
<laughs> On się uczy, wyłapuje z kontekstu, <laughs> zapisuje, notuje. Więc robię 6 kulek takich niedużych, jak większa mandarynka, mały pomarańcz.
<laughs> Jak pomidor.
Jak pomidor, ale zależy jakiej wielkości. <laughs> Na pewno kształtem przypominają pomidora. Tak jak mówiłem, po 3 kulki na zestaw. Rzucę sobie tylko wędkę. O, ta jest taka bardziej z takiego przystyku, nie przystyku, ta jest przegruntowany zestaw i tam zależy mi, żeby one stały w miejscu. O, zrobiłem jedną kulkę za dużo. No ale dobra. No tak ci powiem. Nawet, nawet. Drugi mój zestaw tu bliżej. A nawet troszeczkę raz za blisko wziąłem. Ale dobra. Rzucę za niego tę kulę. I tutaj będę łowił tak, starał się troszeczkę nad dnem. O. I dobra, co jakiś czas będę strzelał kilka razy robakami. Teraz idziemy do Mateusza. Mateusz wypruł ode mnie na sam koniec.
Żebyś nie widział, że ja jak łapię.
O. Ale już masz wyważone wszystko. Fala, jest fala. Ponoć leszcz lubi falę.
O,
O. Dywanowo. To się nazywa nęcenie dywanowe.
damy radę.
I mój pierwszy zestaw. Spławik przelotowy 2 gramy. Jedna tylko śrucina, oliwka. Też 2 gramy, ale ładnie to pasuje. Nie mam śruciny sygnalizacyjnej, bo nie mam ciężarków takich małych. I tu jest przegruntowane o cały przypon, więc to sobie leży na dnie, ciężareczek i cały przypon. 3 robaczki, bo to liczę na leszcza.
Na coś grubszego.
Na leszcze, że tak sobie będę tym łowił. I mój drugi zestaw to już jest nie przelotowy, tylko na stały spławik. Pokaż tam, Mateuszu, spławiczek. 1,5 grama spławik. I tutaj będzie jeden robaczek. Tutaj łowię z przystyku jak na razie. Macamy, zobaczymy, czy jakaś drobnica. Śruciny tak jakoś na razie. Zaraz może je troszkę porozstawiam. Może z opadu. O. Trochę je rozsunę. O. Co ty tam
<laughs>
pyrchasz, prychasz? Taka bestia wzięła. Niestety niewymiarowy, do tego jeszcze w okresie ochronnym.
To się nie liczy.
Nie, muszę go wypuścić od razu. Tylko zrobimy fotkę. Aczkolwiek mówią, że nie robi się zdjęć z rybami w okresie ochronnym. Mógłbyś, kolego, mi... O! Gryzie, mógłbyś mi pomóc? Weź wyłącz.
No.
Ten bliżej. Spływa.
Nie wiem. Nie, spływać nie może spływać.
Żeby nie było, że go nie wypuściłem. Poszedł?
Poszedł.
Zawody zawodami, ale trzeba coś troszkę nagrać. <laughs> Nie ma czasu. O, piękny. Nie ma czasu nawet nagrywać, bo ja wam powiem. Ja dostaję tak w dupę, że aż mnie zaczyna boleć. Mateusz łowi piękne leszczyki. Ja same strajtki. <laughs> Ale dopiero łowimy 2 godziny. Więc jeszcze kupa czasu przed nami. Można tam trochę zajrzeć?
No tak.
Podejrzyjmy, ile on tam ma. No dorzuć, dorzuć, no. Podejrzymy, co on tutaj ma w tej siatce. Zobaczcie.
Ty nie masz nic małego.
A, jest okoń najmniejszy.
No, jak na razie ci gratuluję.
Nie. Sebek teraz ma coś ogromnego.
Znaczy, na pewno to będzie największa z ryb, jakie złowiłem dzisiaj.
Może sandacz znów, bo...
Nie.
Leszczyk.
Ale w końcu większy? A, no dla mnie to większy, bo ja takich nie mam.
Co ty gadasz?
No ja nie mam takich leszczy dzisiaj. Więc dla mnie on jest naprawdę.
To ja najmniejszego mam takiego.
O, krąpik to nie leszcz, to krąp będzie. To będzie krąpik. Tak. Czerwone płetewki, wielkie łoko. Tak, to będzie krąp. No to jest mój największy dzisiaj.
Nie, to... Ja takiego mam najmniejszego.
Włączyłeś?
Włączałem. Włączałem.
Włączasz?
Włączasz. Zaczynamy drugą turę zawodów. Proszę bardzo, o.
Donęcamy się. O.
Można nęcić.
Ten jaki modny idzie. O, zwaliłem to. Ale na szczęście tutaj miałem trzy kulki na tą wędkę.
Dywanowo.
O. Na tamtej to i tak nic mi w ogóle nie bierze. <laughs> Nie wiem, czy nie zmarnowałem tej zanęty.
Idę ja.
Tam.
Nie przeklinaj, bo na wizji jesteś.
A, dobra.
Stanowisko numer 1.
Chodź, idziemy.
Bo on pewny siebie, bo na łow.
Nie no, jak wyciągałeś, to i robię.
Bo on na mefedron łowi.
Nie, mefedron to tylko do zanęty dosypywania.
Nie, nie. No, a co tak zamarłeś? On
Bo tak patrzę na te twoje ryby.
Potrzymaj.
O kurwa.
Kurwa, mają trochę, nie?
No.
Potrzymaj. Nie. Nie.
Jasnie. Jeszcze będę to się naprawdę do tego baru zapierdzielał.
Nie. No co ty?
A skąd?
No gdzie? Powinniśmy na litry przeliczyć.
Na litry, na litry.
Ta, już weź, już teraz to...
Pokaż to tutaj, tutaj.
Pokaż bułę, bo ono szuka. Buła, ile tam mam? 10 kilo?
Nie ma 10, już wy nie oszukuj, ta.
8 chyba, tak?
Ta, weź, nie pierdziel 8 kilo.
No 8. 8.
Pokaż.
No minus wiadro.
Nie, tam weź. Jak tu jest 5 kilo.
No dobrze, tu jest 5 kilo, tu jest 8.
8.
Razem z tym wiadrem. Tak dużo? Ta waga też może być jebnięta. Nie, to czerwony ten!
A, czerwony chodzi.
No, mówię, że czerwony.
Czerwony!
No dobra, no to jest...
Przeszło 3, tak?
No.
3 przeszły, no nie? Dużo przeszły?
Nie wiem, bo czekaj, bo tu kurna muszę kreski liczyć. <laughs>
Ja pierdzie.
Czy dużo minęło tą trójeczkę?
Gdzie ty tu trójeczkę widzisz?
Nie no, musisz sobie policzyć kreski.
Ja widzę piątkę.
Tu masz 5 kilo, nie widzisz?
4 kilo będzie.
3 kilo, bo...
Nie oszukuj mnie, ja jemu to nie wierzę. Nie, no dobra.
No to zobacz sam, 3 kilo.
Nie, dobrze, 3, 3,5. Poczekaj. 3,5. Równo 3,5. Dobra, wypuszczam.
No i z pół kilo wiadro.
No i mi się teraz...
Zobacz, jakie ja płocie miałem, pa.
Ale mi się teraz ciepło robi, bo 3,5 kilo to...
Gardosy jakie. Wytarłbym wiadro, wiesz, bo mokre jest i możesz mieć więcej.
Więcej kilo będzie, no.
Czemu ty oszukujesz mnie?
Chodź, idziemy do niego. Chodźcie.
Na to woda.
Nie, Władimir połapał dużo większych ryb.
Kurwa, zatrzymaczkę do parasola robię.
On będzie miał ponad 5 kilo.
Mi się przydajesz przynajmniej.
Dalej nie mogłem iść.
Tak, uciekł jeszcze w te... Się ciesz, że ci wykosili tutaj.
Bo tak to no, to zarośnięte.
No, to normalnie zarośnięte.
Ale zobacz, wszędzie jest wykoszone.
Jakie opatulone, jak w zimę.
No zobacz. Nie ma bez pojary w ogóle.
No nie.
Dawaj je. Tam też krąpia widziałem. Zobacz. Jaka płotka.
O, jaka płoć, no.
No, zobacz.
Nie będziesz musiał iść do baru.
To jest krump. Widzisz, ma czerwone płetwy.
No.
Nie, człowieku.
O.
Ej, ale ty...
O, 2 kilo.
2 kilo. Jeszcze nie jeden chyba 2 kilo.
A ten nie, 4,5.
No.
4,5. Pokaż tą płotkę, weź ją tam wygrzeb.
Dawaj potkę.
No, ładna.
Wczoraj złowił większą.
Wczoraj jeszcze większa była.
I krzyczył, Jasia chyba mam.
Nie, coś innego.
Chyba Jaś mówi.
Oj, oj, jaka tu ten! Profesjonalizm!
A chodzi ci o to?
<laughs>
Ty nawet ja tego nie widziałem.
Proszę ładnie.
Ale on mi dał normalne podpórki, ja sobie wolałem na takim postawić.
I obydwie miałeś na takich patykach?
Tak.
Nie? Skąd ja to znam? <laughs>
Patrycja też patyki pije.
Tak, Patrycja też patyki pije.
Ale ja ostatnio gdzieś na rybach też nie miałem podpórek i też Gratuluję ci.
Już?
No, że były zawzięte rywalizacje.
Na następny raz na sztuki idziemy.
<laughs>
Koniec naszego łowienia. Co się szczycisz?
Nie, no co? Uśmiecham się ten.
Ale jest jeden plus w tym wszystkim, że wczoraj nie kupił browara, to dzisiaj ja nie muszę kupować.
To dzisiaj ty nie musisz kupować.
Jesteśmy kwita, ale gratuluję ci.
Nie, nie, nie.
Nie, fajnie.
To ty mi kupisz, a ja kupię tobie i nie ma żadnego kwita, piję po browarze wygranym.
No dobra, ja ci wezmę żulowe. No nie, ja mu wezmę to najtańsze.
<laughs> To ja tobie też.
No też żulowe to 2 euro tu w barze.
Ty musisz mi kupić pierwszy, bo wczoraj przegrałeś, więc ty musisz pierwszy.
Nie. No to kupię ci żulowe.
Nie, bo ja ci kupię bardzo dobre, więc ty mi musisz kupić dobre.
Tak, jak ja ci kupię dobre, a ty mi żulowe, to już będzie wszystko.
Żulowe też jest dobre.
Żulowe też jest dobre, o, widzisz?
<laughs> Ale ty nie brałeś udziału w zawodach, to...
Ale takie żulowe bym chętnie, wiesz.
Ale a najlepsze to Mateusz mówi tak, no bo buła ma przyjechać o flaszkę. Mówi, a jak ja z tobą o piwo, to poddam piwo, będę walczył o flaszkę. <laughs> Też mądrze.
No widzisz, no ale ja wczoraj ten kaca leczyłem, tak go leczyłem, że dzisiaj miałem jeszcze gorszego.
Podwójnego, no.
<laughs> Podwójnego.
Ale za tydzień może się gdzieś wybierzemy. Tylko że ta pogoda, tak wszystko ten. No ale dobra, już nie przedłużajmy tu. Na razie.
Do następnego.
Jeszcze raz ci gratuluję.
Dziękuję, dziękuję.
Jaki szczęśliwy. Suba! Suba, suba! Dawaj suba! Dawaj suba!